Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie dosyć taki luźniejszy film, ponieważ będziemy szukać, widzowie, w pewnej aplikacji, w takiej gierce jakby kosmitów. A kosmici będą się kryć, widzowie, pośród zwykłych ludzi. W sensie teoretycznie będą wyglądać jak normalni ludzie, ale będziemy mieli takie narzędzia, które powodują, że możemy sprawdzić, czy to jest prawdziwy człowiek albo kosmita. Jak widzicie, jesteśmy w tej gierce. Jeżeli chcecie kolejny film, łapeczkę strzelcie, zasubskrybujcie kanał po więcej i zaczynajmy od razu, widzowie, ale z subskrypcją, z subskrypcją musicie oglądać, widzowie, bo się lepiej ogląda, naprawdę. Nie mówię. O, widzicie, mam takie narzędzie i tu w tym pokoju gdzieś się kryje kosmita. Mamy dwóch ludzi. Jest tu pani Ruda w okularach oraz jakiś karateka. I co? A, i musimy... A pisto... O nie, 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 nie. Dobra, czyli tak. Musimy ich prześwietlić. O! O, o właśnie, możemy strzelać potem. Tak, to jest alien, widzowie. Jak widzicie, to jest alien. Widać od razu. Okej, czyli mamy tutaj alienka. I teraz tak, jeżeli wiemy, że to jest alien, bierzemy broń i ostrzał! <laughs> Ej, dobra, ta to jest kozacka aplikacja. Mega mi się podoba. Dobra, czuję, czuję naprawdę dobrą zabawę. A, i potem będę miał nowe... Okej, czyli co mamy teraz? Następny pokój i broń powoli będziemy odblokowywać. Kolejny room. Tu se ktoś... Oni se tańczą? A mogę tu? O, a ja mogę w ten sposób. Dobra, widzowie, obstawiajmy, kto jest alienem, a kto nie. Ten gościu w kapeluszu, wydaje mi się, że jest alienem, czyli kosmitą. A tutaj ten hop w sła... O nie! O, to jest człowiek. <gasps> Alien, okej, czyli ta pani jest... O, ale trafiłem chociaż tego. Czyli gościu w kapeluszu oraz ta pani jest do odstrzału. Uwaga, uwaga, myk! Jeden jest. Uciekł od razu. Okej. I on! Dobra, mamy ich. Dzień dobry! Znaleźliśmy kosmitów. <laughs> Oni są paraliżowani w ogóle. A i giną. Kozacko, patrzcie, broń jest coraz lepiej odblokowywana. O, widzę, że kolejne drzwi. Na razie jesteśmy po prostu w domu, a potem z tego domu wyjdziemy prawdopodobnie. O, mamy dwoje ludzi. Tylko w tej toalecie? Tylko? Jakiś spa. Kurde, czemu, czemu każdy łysy jest alienem? O co tu chodzi? W sumie najbardziej pasuje, nie? No patrzcie, taka, taki łebek, rączki. A tu jest pani, pani, pani człowiek, okej. No i myk, nie ma, jeden tylko. Jeden to easy. Dobrze, że mamy takie piękne narzędzia. Elegancko. I po robocie. O, o, i teraz... O, patrzcie, coraz lepszą broń. O, czyżby wchodzimy na górę po schodach? Zostały nam trzy przejścia jakby tych ludzi. Trzy przejścia. O kurde. Tu co, oglądają telewizję? O, nie, nie jest pokazane niestety. Jesteśmy w domu. Dobra, łysy jest alienem. O, nie tym razem. O kurde. A, bo dwa alienki są. O kurde, dobra, czyli mu muszę w tą blondynę dobrze trafić teraz, żeby nie było przypału. Okej. Dobra, musimy dobrze. No to, to jest easy. O, o! O, poszła tam. To tak łatwiej dla mnie, nie? I myk. Patrz. Cia, no o, elegancko. To jest bardzo, o. I umieracie. Dziękuję, dobranoc. Dziękuję i dobranoc. Kolejna broń. Patrzcie, ostatni poziom. Okej, czyli nie, dwa ostatnie poziomy zostały i potem będzie lepsza broń. Ciekawe co, czym się może różnić broń? To, to mnie ciekawi. Co jest?
O kurde, policjanci. Obydwoje pewnie są. A nie, jeden. A gdzie reszta? Dobra. Ej, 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 otwórz. Co jest grane? Dobra, ten, ten. Myk. Dobra, mamy go. Czyli co, ja muszę szybko ich, szybko ich muszę tu analizować teraz, bo nie nadążę. Dobra, dobra, dobra. Myk, nie ma. Elegancko. <laughs> I tamten od razu ucieka. <laughs> Od razu uciekł. Okej, i następni pewnie. Halo? O kurde, to jest jakiś król! To był jakiś król, patrzcie. Król kosmitów, co jest grane? Ej, on żyje. On powstał. O nie, on się wkurzył. On, on, my, my nie zatrzymamy inwazji kosmitów. Ja jeszcze wrócę. No dobra, kurde, grozi mi. A to poszedł, nawet chodzić nie umie. No taki gości mi grozi, który chodzić nie umie. <gasps> Nowa broń! Nowa broń! Nowa broń, ale muszę reklamę oczywiście, nie? Oczywiście, jasne. No i mamy to. Dobra, super, next level, dawaj mi next level, dobra. O kurde, co jest grane? Gdzie my jesteśmy? Wow, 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 wow. A, co to jest za broń? Kurde, ciężko tym manewrować. Myk, wszyscy? No, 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 no. Co to jest za broń? Patrz, idziemy dalej. <gasps> A skąd mam wiedzieć, który to jest ten? Skąd ja mam wiedzieć? Co jest? Skąd ja mam wiedzieć, który jest zły? Okej, i tyle? Co jest? Ile tu jest poziomów? Ile tu jest poziomów? Okej, czyli wyszliśmy z domu, jesteśmy właśnie na zewnątrz. Okej, sprawdźmy, co będzie dalej. O, o, analiza. Czemu nie mogę? A, dopiero przychodzimy. Jest to jakaś rodzinka zwyczajna. Oj, się kłócą, że nie chcą tu gości. A, no ptasi oczywiście najbardziej kłóci. Która? Która jest kosmitą? Chociaż ten też gada dużo. A dzieci nie... A, bo tylko je, jedna pani. O, myk. Dobra, tylko żeby ten rikoszetem nie oderwał, nie oberwał tym ogniem, nie? Nie chcemy takich złych zagrywek. A co jest potem? Basen, wow. Mamy znowu drzwi. No ja, ja lecę, nie? Ja się godzę. O kurde. A, obiad. Rodzinny obiad. Myk, myk, myk. Ej, nie ma nikogo. A, bo ona idzie. <gasps> Jest, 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 szybko, szybko. To, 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 to pizzy? Nie. Kto, co to za to? Co on przywiózł? Jakieś owoce. Nie widzę, nie widzę, nie widzę nic tam, co tam jest. Chyba nic tam w ogóle nie ma, nie wiem. Szukamy dalej naszych kosmitów, kosmitów. O, tu jest jakaś grubsza imprezka. Mamy jednego. A jakbyśmy wrócili do kuchni znowu. Oj, mamy drugą. Dobra, czyli tą robimy myk.
Jasne, easy, easy, easy. O, nie ma co, <laughs> jak się położyła. Czekaj! Która to była ta? Ruda, dobra. Do widzenia. Dziękujemy, okej, czyli ta jest, no i super, you win. Wszystko jest proste, jak nie wiem. Lecimy do pool party. Mm, dobra, przemieszczamy się przez pokoje non stop tego domu. Okej. O, o, kominek, no jaki rodzinny obiadek. O, oczywiście, pan w kapeluszu, który pewnie pod czapką nie ma żadnych włosów. Od razu zdychasz. O kurde, to teraz każdy się wystraszy. No nie, oni w ogóle nie powinni... Tam jest? I tu jest, czyli muszę najpierw tom, a potem tego, bo każdy się przestraszy, patrzcie na to. I każdy się wystraszy, oczywiście, że tak. Okej, i co? A, a ten się nie boi, no. Ale tamta się nie boi, to ja coś podejrzane. A, teraz się boi. No coś, kurde, twarda babka widocznie, no. <laughs> Co jest grane? Nie mogę. O, kolejny, kolejna spluwa jest. Patrzcie, ostatni poziom. Okej, ostatni pokój, a potem znowu chyba będzie ten boss, tak mi się wydaje. Już po, powoli gierkę analizuję. A, okej, tutaj nikogo nie ma. Sta- Co jest? Schowany w takim czymś? Aha, ale dziwne. Ja nie wiedziałem, oni się mogą zamieniać w przedmioty. Co by taki, taki znak drogowy robił w ogóle w środku tego, tego domu, nie? Nie no, ja chcę... O, laserowy! Trzeba obejrzeć reklamę. Mamy nową spluwę. To jest chyba spluwa laserowa, tak mi się wydaje. O kurde, jesteśmy w więzieniu? Co to za więzienie? A, jest znowu ten poziom. Te poziomy są kozackie chyba. Strzelamy. Myk. Od razu. Od razu przybiega następny i kolejny. Czuję się jak w C S G O albo w jakimś... O kurde, jest król. A król powstanie? Patrz, on tam jeszcze żyje. Ej, ale on nie może do mnie dobiec? Czy on jeszcze wstanie? No co to jest, co jest grane? On jest... On znowu do mnie gada. You are going to have to do better than that. O, on się śmieje ze mnie. O, tak się śmiejesz ze mnie. Zaraz... On nie jest... Ej, kosmici go wzięli, oczywiście. Podwładni. I o co tu chodzi znowu? Aha, to są osoby, które chyba uratowaliśmy. Sześć, siedem są... A. Znak drogowy uratowaliśmy? Co jest grane? Ale dziwne. Oj, lecimy do następnej. Następna lokalizacja. Ale daleko przeszliśmy. Jakiś wulkan to jest. Co jest grane? Lecimy. Gdzie my jesteśmy? Między budynkami tym razem. Coraz ciekawiej się robi, widzowie, ale mamy laserowy kan. O kurde, a tu jest... Ludzie na przystanku są tym razem, dobra. Tam nic nie ma, tam nic nie ma. Psiu. Ej, nie ma... Żadnej osoby. Autobus przy... Zasłoniliście mi. Halo. Ktoś wysiądzie na sto procent. O, jest i on, jest i gada, gagatek. <laughs> Oj, powodzenia. Dobra, easy. Dziękuję i dobranoc. Wystarczy było poczekać.
Po co to za broń będzie? O kurde, wóz policyjny, no robi się troszkę groźniej, widzowie, robi się troszkę groźniej. Ale to są jakieś typki pod policją, dobra. Którzy se co, rapują sobie, czy co? Alien? Dwóch alienów, od razu. O, są trzech ziomków, no przykro mi, ale zostaniesz, mordeczko, bez swoich przyjaciół, co jest bardzo przykre. Zostaniesz sam, ale przynajmniej ty jesteś... Uciekł. Uciekł, nie pomógł swoim ziomkom, po prostu uciekł. O, następny poziom, od razu. Wow. Zawsze to reklama, widzowie, ja tu tyle reklam już obejrzałem, żeby dla was to nagrać. A, co tu jest? Ja kocham kosmitów? Co? Ile tu jest ludzi? Ile tu jest ludzi naraz? Ty jesteś fałszywa, ty kochasz kosmitów chyba naprawdę. A lecimy dalej. I ty! Ty w okularkach, ty nie miałeś, ty jesteś podejrzany. Myk, elegancko. Znowu jesteśmy w budynku. Coraz szybciej nam te poziomy schodzą. A nie, no dobra, wyszliśmy jednak z tego budynku. Alien, alien i alien. Burgers. Dobra, strzelamy w nich. Myk i od razu rikoszetem. <laughs> Dobra, pięknie. I co, tyle poskładani? Jeszcze samochód ich przejechał. O, ohohoho. Zaraz będzie nowa broń. Kolejny, kolejny budynek. Dobra. Czyli mamy kolejny poziomek. Wow, wow, wow. To jest jakiś bar. Tak, jesteśmy w jakimś barze. W naszym barze nie ma ani jednego. Czy ktoś wyjdzie z kibla prawdopodobnie? O, o, o! Tak jak myślałem. Ktoś zaraz wyjdzie. Tu albo tu. No i co, ty się zamieniłeś nagle w kosmitek? Co jest grane? Wszedł do kibla i się przemienił w kosmitę. <laughs> Dlaczego tak? O, i ostatni poziom będzie. I nowa spluwa. A ja nie chcę, mi się podoba ten, co mam. Nie chcę jej. Ostateczny poziom, widzowie. Ostatni poziom i w tym odcinku. Co się tutaj będzie działo, nie wiem. Sprawdźmy to. Alien, kosmita, nie macie. To znowu będzie ten król gdzieś zaraz. Kolejny. Kole... Ko jaki mis? O nie, nie trafiłem. Przecież za każdym razem teraz trafiłem. To pierwszy mis chyba. Okej. No nie. Nie, nie trafiam. Aha, bo oni nie mogą do mnie przyjść. Nie trafiam, w głowę chcę się trafić. W głowę. W głowę. W głowę. Dobra, bo ich jest coraz więcej, to jest coraz, te poziomy są coraz trudniejsze. Przechodzimy. A, i to są uratowani. No i elegancko widzę, proste. Widzowie, bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole, jeżeli chcecie więcej takich filmów yy, z gierek, z gierek na telefon, tylko strasznie dużo reklam tam jest. To jest jedynie uciążliwe, ale mam nadzieję, że wam się film podobał. Trzymajcie się i do zoba. Na razie.